To moje królestwo w tej chwili. Tutaj generalnie szablony, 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 które się... Coraz więcej tego jest, bo klienci różne rzeczy zamawiają i trzeba tworzyć nowe rzeczy i to zostaje do wykorzystania ewentualnie w różnych sytuacjach. Pani Kasia Katarzyna Golec, żona jednego z braci Golców, przyjechała do mnie. Mówi, sytuacja jest taka, gdzieś tam sobie dom stawiają, nie będę wdawać się w szczegóły gdzie, bo tego nie powinienem mówić, ale jakiś tam dom, mieszkanie kupili, nie wiem. I mówi, połowa domu to będzie część w stylu góralskim, no ale ja dla męża nie odpuszczę, musi być kuchnia w stylu... Ten. Ja mówię, no dobra, no to na zewnątrz będzie, nie, do środka <laughs> będziemy nadokienniki robić. No i zrobiłem taką rzecz. Nigdy nie podejmę się wycięcia, bo miałem raz taką orła carskiego i swastyki niemieckiej. Miałem propozycję wycięcia orła, mówię nie. Pytam się, dlaczego orzeł? A panie, bo tamtędy przebiegał szlak, trakt carski, to gdzieś rejon Białowieży w Bielsku. Ja mówię, to przecież to był wcześniej trakt jagielloński. Mogę pogoń zrobić, ale to akurat nie wchodzi w grę. No i nie przyjąłem zlecenia. Mnie najbardziej cieszy to, że właśnie ludzie z zewnątrz, nie mający żadnych powiązań z tym terenem, są pozytywnie zaskoczeni tym wszystkim. Nie dlatego, że ja to robię, ale dlatego, że tutaj jest ta architektura taka inna i są wsie takie zwarte jak Trześcianka, Soce, a już w ogóle takim wzorcem to są Wojszki. I dobrze, że to na szczęście w tej chwili nie ginie. Chociaż mam parę elementów tak zwanych przedwojennych wzorców, które autentycznie spod pieńka, spod siekiery zabrałem, posklejałem. Mam chyba 3 czy 4 takie elementy. A, zamieniałem, to, bo tam różne rzeczy się zdarzają, to człowiek wszystkiego nie spamięta. Zresztą ja mam taką naturę, jeżeli cokolwiek się zrobi, jak skończona ten, to staram się po prostu zapominać, bo w człowiek za dużo człowiek ma lat, jest za mała pojemność głowy, żeby wszystko trzymać w głowie. Trzeba odpuszczać czasem. Zamiana po prostu symbolicznych ptaszków na nadokiennikach na konie. Dlaczego? To w Dołubowie, to koło Siemiatycz. On mówi, bo ja hoduję konie. No dobra, no to i zrobiliśmy konie. To jeden z przykładów po prostu. Takie sytuacje się zdarzają. Na przykład tutaj niedaleko, jak się w Puchłach, został młyn kupiony, stary.
No i ta sympatyczna klientka, młoda dziewczyna, mówi, trzeba mi zrobić elementy, żeby miały związek z młynem, ze zbożem. No to nadokienniki były robione w formie kłosów zbóż. No i tak się robi. Jeśli to jest w moim odczuciu coś wartościowego, to tak, bo zdarzają się takie próby dania zlecenia na rzeczy, których ja nie przyjmuję po prostu. Byłem w domu dziecka w Krasnem przez 10 lat i cały czas mówię, bardzo często zresztą zaglądam tam i zawsze mówię tak, bo tak jak mówię, przynajmniej 4-5 razy do roku zaglądam. Kiedyś byłem na spotkaniu, powiedzmy sobie wigilijnym, przedwigilijnym, bo to przynajmniej tydzień wcześniej zawsze. I mówię, dzieci, wy jesteście moi bracia i siostry. Oni patrzą się na mnie. No tak, mówię, bo jak ja tutaj się wychowałem, to jestem waszym bratem, albo wy jesteście moimi braćmi i siostrami. No dobra. Ale mówię, ja jestem w sumie bardzo bogatym człowiekiem. Patrzę się na mnie. Mówię, bo ja mam 3 domy. Pierwszy, w którym się urodziłem, niestety już go fizycznie nie ma. Drugi, w którym się wychowałem, to dom dziecka w Krasnem, ten dom, a trzeci to, w którym w tej chwili mieszkam. A, to takie pana bogactwo. Ja mówię, innego nie mam, ale jestem bardzo bogatym człowiekiem, szczęśliwym. Tak, i wtedy była taka sytuacja, że na przykład no, takie podejście było, że wychowankowie domu dziecka maksymalnie 18 lat i do widzenia. Więc nie było do pomyślenia, żeby ktoś szedł do szkoły średniej, bo nie można było iść. Trzeba było edukację zawodową, później wieczorowo, technikum i tak dalej. Pracowałem w budownictwie i fizycznie, i w nadzorze, i 8 lat w krajach arabskich, między innymi 5 lat w Iraku, w Sudanie, w Emiratach. No chyba w 90. latach tak, zajmowaliśmy się wykończeniem domów z paroma kolegami i tak dalej. Takie drobne, to już nieistotne, no roboty typowo wykończeniowe. I spotkałem się z osobą, z panem Ryżewskim, jak dobrze, raczej Ryżewski, z Wojszek. To jest bardzo wiekowy człowiek, daj Boże, żeby jeszcze żył, bo już wtedy był. I akurat on coś tam robił na tym budynku, jakieś elementy swoje wstawiał. Tak się przyjrzałem, zainteresowałem się i pierwsze 3 czy 4 wzory wziąłem do siebie po prostu, tak żeby może to się przyda i z tego się rozwinęło. Natomiast ja bazuję przede wszystkim na informacjach z bardzo dobrej książki pana Gawła, jak się nie mylę nazwisko, no, Budownictwo drewniane Białostoczyzny, pierwszy i drugi tom.
Czasem przyglądam się temu, czasem po prostu klientom coś tam sugeruję z tych wzorów. No oczywiście nie mam pełnego wzornictwa, jeśli chodzi o tak zwane podkłady. Jeśli klient coś tam wskaże, druga rzecz, trzeba dostosować, bo standardowe na przykład okna w tym budownictwie lokalnym to w granicach umownie setki, 105 nadokiennik. Na okna w tej chwili są różne, 140, 120. I z tego modelu dopasowujemy, robimy szablony, tworzymy, ale około 70% to są własne wzornictwa, nie odbiegające od lokalnej architektury. Co jest ciekawe, albo smutne było swego czasu, że ta kraina otwartych okiennic, ja znam historię tego terenu dobrze, bo tak jak mówię, 21 lat temu kupiliśmy to miejsce, wcześniej też znałem tą historię tego miejsca. To na przykładzie na przykład Trześcianki, bo to wyraźna, duża wieś, przelotówka między Zabłudowem a, dobrze mówię, nie Zabłudowiem, tylko Zabłudowem. Ktoś mnie poprawił kiedyś i staram się to zawsze tak określać. Widziałem tą wieś Trześciankę, no dobre 30 lat temu, ona po prostu, jak to się mówi, kapceniała, padała. Był taki okres, że wyglądało na to, że ruina będzie. Potem zaczęła się podnosić i prawdopodobnie dzięki tym, którzy zaczęli to kupować, bo pokolenie, które nabyło tą własność po rodzicach, był taki okres, że się nie interesowało tym. Byli zainteresowani jak najszybciej to sprzedać za jakieś tam w sumie marne pieniądze. Teraz następuje taki powrót tych spadkobierców, wnukowie, a przede wszystkim ludzie spoza tego miejsca najwięcej i najbardziej szanują tą kulturę budownictwa lokalnego, tej architektury drewnianej, wbrew pozorom. I ja tych ludzi bardzo szanuję i podziwiam tych ludzi po prostu. Dbałość tych ludzi o lokalną estetykę niestety albo stety jest większa często niż lokalnych mieszkańców. A to jest akurat smutne, bo ci, którzy tutaj z pokolenia na pokolenie to takie klocki czasem budują, że aż się płakać chce. A uchowaj, Panie Boże, jak się jeszcze sidingiem, miałem takie dwa domy, to się powiedziałem, jak zdejmiecie siding, to coś wam zrobię, a tak nie, bo to hańba. Jeden się dostosował, a drugi niekoniecznie, to nie mój biznes, po prostu mnie to nie interesuje już. Przede wszystkim ja obserwuję osoby zlecające.
Bo są osoby takie, tak jak ludzie, są te różni ludzie, że zleca, ale nie jest, ustalamy jakieś wzory, nie jest zdecydowana. Z jednej strony może to i dobrze, bo każdy chce mieć dzień następny inny, ale to już na budynku się nie da zrobić. I czasem tak nie do końca są sami z siebie zadowoleni. Ja mówię, nie ma problemu, za pół roku mogę wam nowe zrobić, jeżeli będę miał taką możliwość, śmiechem, żartem. Bo są sytuacje, że tak, gdzieś tam zdjęcie znajdzie jedno, drugie w internecie, uchowaj Panie Boże, z internetu już ze 100 miejsc i Panie, złóż mi to do kupy. Ja mówię, tego się nie da złożyć, bo to tak jak kwiatek do kożucha by pasował. No ale na zasadzie domówienia jakoś uzgadniamy i jak końcowy efekt jest dla klienta korzystny i zadowolony, to bardzo często ja jestem z tego zadowolony. Przyjechała klientka, osoba w słusznym wieku z córką. Okazało się, że ona w Australii ileś tam lat, bo powiedzmy sobie 30 lat jest i mówi: panie Janie, co pan chcesz? Ja za 2 dni wyjeżdżam, muszę mieć orła w drewnie zrobione. No, myślę sobie, to zadałaś mi gwoździa. No ale się udało zrobić, ale problem polegał na tym, że to naturalne drewno. I mówi Holender jasny, tam Australia jest bardzo restrykcyjna, to jest, mogą nie wpuścić. No to ja zaimpregnowałem, wyciągnąłem od firmy certyfikat w języku angielskim, że tym zostało zaimpregnowane, dałem dla niej to. No i potem właśnie jej córka dzwoniła, że wszystko ok, mamy przepuścili z tym orłem. To najdalej, najdalej, najdalej. Żyjemy szczęśliwie jak u Pana Boga za piecem, jak Andrzej Beja Zaborski mówi, a on tutaj też przecież tuż, tuż ma swoje rancho. To cała historia, no człowiek powinien coś przez całe życie robić, żeby się nie wstydzić na stare lata, że był nierobem. A żadna praca nie hańbi. Każda praca powinna mieć szacunek w oczach innych osób, a tym bardziej osoby, która to wykonuje, bo jeśli ktoś to robi z wielkiej łaski, a bo muszę, bo tego udaje, że pracuje, pożytku z tego nie będzie i nie będzie z pracy.